A teraz przejdziemy do kolejnego tematu, do aneksji Krymu przez Rosję i do, stosun- do stosunków na linii Rosja-Ukraina. U nas w polskich mediach często słyszało się o wojnie, była retoryka wojenna, nawet premier uderzył w taki, taki ton. A czy to była wojna w ogóle? A jeżeli tak, to jakaś bardzo dziwna, bo praktycznie bez ani jednego wystrzału. Czego świadkami byliśmy teraz? Czy to będzie taki nowy rodzaj wojny, wojny w mediach, cyberwojny, wojny psychologicznej? Daniel?
Ja nie wiem, czy to była wojna. Wiem, że to była z pewnością aneksja i aneksja nielegalna. Czy to była wojna? Jeżeli to była wojna, to tak jak mówisz, bardzo dziwna. Ale na pewno była to aneksja i na pewno było to pogwałcenie prawa międzynarodowego. Co do tego powinniśmy być zupełnie pewni i nie powinniśmy mieć akurat tutaj żadnych wątpliwości. Czy, czy jest to nowy rodzaj wojny? Nie wiem. Nie wiem, czy, czy rzeczywiście plany aneksji Krymu powstały dużo, dużo wcześniej. Może tak, może nie. To nie mi to osądzać, natomiast to wcale nie jest tak, że Putin na tym Krymie musi się zatrzymać, bo ma apetyt na wschodnią i na południową Ukrainę, tylko wcale nie jest powiedziane, że ta wschodnia i południowa Ukraina musi się oderwać, tak jak zostało to zrobione z Krymem. Teraz zobaczmy, że Rosjanie dążą do federalizacji Ukrainy, co by w praktyce oznaczało, że te regiony same doprowadziłyby do swojej własnej autonomii, nie potrzeba by tam było już żadnego żołnierza samobrony, który kupił sobie czołg w sklepie z survivalem i nosi lunetę, która jest produkowana tylko dla wyposażenia armii rosyjskiej. Nie byłoby potrzebna cała ta propaganda i cała ta machina jakaś taka informacyjna, która ma oczywiście na celu propagowanie zupełnie innej wizji rzeczywistości. Więc trudno tutaj gdybać co do przyszłości. Rzeczywiście te wojska rosyjskie przy granicy z Ukrainą, przy, przy wschodniej granicy Ukrainy są. Mówi się o tym, że, że powstały pewne plany co do tego, żeby odłączyć obwód doniecki, charkowski, ługański, może nawet część południową, łącznie z Odessą, żeby zrobić sobie przejście do Naddniestrza, żeby Putin sobie mógł tam również urzędować. Jak, jak to się skończy, trudno przewidywać, natomiast tak jak mówiłem, nie wiem, czy była to wojna. Jeżeli wojna, to bardzo dziwna i, i Władimir Putin w swoim wymówieniu też, przemówieniu też to podkreślił, że oskarża się go o interwencję na Krymie, ale on jeszcze nigdy w życiu nie widział interwencji bez żadnego zabitego i bez żadnego wystrzału. Także może to jest też retoryka, która jemu się podoba, że żadnej wojny nie było. Tak jak mówię, na pewno mieliśmy do czynienia z aneksją i na pewno mieliśmy do czynienia z pogwałceniem prawa międzynarodowego.